Co cła Trumpa oznaczają dla polskich przedsiębiorców? Witam Cię na moim vlogu i dzisiaj takie szybkie nagranie, żeby omówić i pokazać polskim przedsiębiorcom taki dodatkowy materiał, co te cła nakładane przez Trumpa, o ile w ogóle zostaną na stałe nałożone, bo też sobie o tym powiemy, co one będą oznaczały dla Polaków, dla polskich przedsiębiorstw. Tutaj z takich ankiet, które robiono wśród polskich przedsiębiorców, wynika, że aż czterdzieści trzy procent polskich przedsiębiorców obawia się właśnie tych skutków wprowadzenia tych ceł, tej wojny handlowej, którą no, zapoczątkował, zapoczątkował Donald Trump. I opowiemy sobie w tym odcinku o tym, co oznaczają te cła dla Polaków, dla polskich przedsiębiorców, lub też trochę mój temat e, związany z telefonami, z iPhone'ami i urządzeniami Apple'a i gdzie są jakieś szanse, gdzie są zagrożenia i w ogóle czy to tak naprawdę jest na serio. Czyli to, co robi Trump, wydaje się to trochę szalone, ci jego doradcy, Milley chyba się nazywa jego doradca od spraw ekonomicznych. I tutaj jest wiele różnych wątków, jakby tak clickbaitowo oczywiście tła, na przykład, że Trump nakłada te cła, że, że robi to jakoś tak, w taki sposób chaotyczny, że nie jest to przemyślane. Więc jest tutaj dużo takich, powiedzmy, clickbaitowych rzeczy i dlatego chcę to się trochę zanurzyć i opowiedzieć Ci o tym, co to będzie znaczyło dla polskich przedsiębiorców, dla polskich konsumentów, ale także żebyśmy spojrzeli na to bez takiego clickbaitu i realnie o co w tym wszystkim chodzi. Więc bardzo ważną kwestią jest to, dlaczego nałożył te cła. Między innymi dlatego, że no, są te dysproporcje eksport, import, Stany Zjednoczone, reszta świata, ale też z drugiej strony podejrzewa się, że to jest taka dosyć odważna gra na osłabienie dolara, bo tak naprawdę silny dolar przez tyle lat, bardzo silny dolar, nic tak naprawdę nie jest aż tak dobry, jakby nam się wydawało, no bo na przykład przez to jakieś tam koszty pracy, na przykład nie otwiera się fabryk i ktoś, nie wiem, z Europy nie otwiera fabryk w Stanach Zjednoczonych, gdyż przez tą siłę dolara i ta siła robocza i tak dalej, jest to zakup maszyn, jest to bardzo kosztowne dla takiego przedsiębiorcy, no i lepiej jest im otworzyć taką fabrykę w Chinach, w Rumunii i tak dalej. Więc tak naprawdę nie jest to tak do końca, że to chodzi tylko o nałożenie tych ceł na to, żeby to wyrównać, bo to jest, byśmy spłaszczyli. Więc prawdopodobnie jest tam też gra o to, żeby osłabić dolara, prawdopodobnie, więc to jest jedna z takich ścieżek. Druga rzecz jest to, jeżeli chodzi o nałożenie tych ceł na Unię Europejską, wiele osób jakby sobie tak myśli, no dobra, to jak on tam nałoży te dwadzieścia pięć procent czy czterdzieści sześć procent na jakieś tam produkty, chyba samochody są na czterdziestu sześciu procentach, no to tam Unia Europejska się zbierze, zagłosują i, i odbiją piłeczkę i nałożą na towary ze Stanów Zjednoczonych i to się wszystko wyrówna. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że już teraz są pewne głosy, że Unia Europejska nie jest tak, nie mówi jednym głosem, żeby teraz odwetowo nakładać te cła na Stany Zjednoczone, dlatego że na przykład Francja czy Irlandia już nie jest za takim odbiciem tej piłeczki, na przykład, nie wiem, jeżeli chodzi o tam eksport bourbonu czy eksport jakichś win z Francji do Stanów Zjednoczonych, no to Francuzi nie są tacy skori, żeby tutaj okej, no to my się teraz odbijemy. Irlandczycy też już tam nie ma tej jednogłośności w Unii Europejskiej, no jakby i Donald Trump to wie. Wie, że Unia Europejska nie mówi jednym głosem, zanim oni się tam zbiorą, umówią, te negocjacje będą nie dość, że trwały z obozem Stanów Zjednoczonych, to jeszcze będą wewnątrz Unii, więc tutaj on o tym wie. Z drugiej strony wie, że Unia Europejska nakłada różne kary na te startupy typu Google, Meta, Alphabet, Alphabet Google. No i Donald Trump chce mieć też trochę taką kartę przetargową, żeby negocjować z Unią Europejską, żeby tak nie dociskała jakby ich głównego towaru eksportowego, czyli właśnie tej technologii sztucznej inteligencji, największe te wszystkie startupy, czyli startupy, spółki technologiczne, właśnie Alphabet, Meta i tak dalej, czy OpenAI, to są wszystko spółki Windows, Microsoft, to są wszystko spółki amerykańskie, które eksportują właśnie tą technologię między innymi na zachód. No i teraz nakładając Unia Europejska przez to, że nie ma swojej sztucznej inteligencji ani swoich gigantów technologicznych, nie możemy sobie wykupić reklamy, nie wiem, w jakiejś przeglądarce europejskiej, więc my na przykład płacimy co miesiąc dosyć duże pieniądze właśnie do Mety, do Alphabetu, do Google'a, dlatego że kupujemy reklamy, no bo tutaj nie mamy gdzie ich kupić, na przykład w Polsce czy w Unii Europejskiej, bo nie ma takich gigantów serwisów społecznościowych technologicznych, jedynie Chiny mają TikToka. Więc też się podchodzi do tego w taki sposób, że te cła, takie narzucone drugiego kwietnia przez Donalda Trumpa, to są też takie sposoby na to, żeby coś ugrać, żeby mieć karty w grze i żeby wynegocjować na przykład to, żeby Unia Europejska nie karała tych gigantów technologicznych miliardowymi karami. Więc to też trzeba jakby spojrzeć na to głębiej. Druga rzecz, też są takie głosy, że to, że jakby te ustalenie tych ceł jest trochę takie chaotyczne, nie jest takie precyzyjne, że jakieś tam wyspy gdzieś w archipelagu tych wysp australijskich, że tam są nałożone cła na wyspy, na których żyją tylko pingwiny, nie ma tam ludzi. Niektórzy się z tego śmieją, jest to coś, co jest takie memiczne, ale niektórzy też twierdzą, że to jest taki specjalnie jakby troszeczkę niedopracowane na zasadzie ok, no tutaj tu Trump zwariował, ale siądźmy do stołu i zacznijmy o tym rozmawiać, bo jak widzicie, nie jest to dograne, nie jest to tak super na poważnie, więc bardziej otwieramy się zaraz na rozmowy. Więc tak naprawdę to nie chodzi o to, że te cła już zostały narzucone i to już jest beton, tylko niektórzy twierdzą, że to jest po prostu jedna wielka gra o to, żeby zacząć negocjować, żeby trochę te karty przetasować i właśnie może nie będzie tak źle, jak my sobie tutaj myślimy. Jeżeli chodzi o polski eksport do Stanów Zjednoczonych, to jest to trzy przecinek trzy całego eksportu z Polski, więc Stany Zjednoczone, jeżeli chodzi o eksport, to nie jest jakiś tam wielki, wielki nasz odbiorca tych towarów eksportowych, a my importujemy pięć procent. Ale jeżeli sobie weźmiemy na przykład właśnie urządzenie Apple, czy telefony, laptopy i tak dalej, no to według prognoz one wzrosną, ceny na przykład urządzeń apple'owskich, iPhone'ów wzrosną o czterdzieści trzy procent, jeżeli pozostaną te cła, jakie są, co też jakby jest takim sygnałem dla osób, które mają ten sprzęt, że później, na przykład, nie wiem, za miesiąc, czy już nawet za parę tygodni, na różnych serwisach typu O L X i tak dalej, na Allegro, to nawet ten używany sprzęt też będzie drożał. Czyli to jest taki, zawsze przy takich sytuacjach dosyć, które są mocne, jeżeli chodzi o niespodziewane, jeżeli chodzi o gospodarkę, to zawsze jest przetasowanie, zawsze ktoś ugra na tym, czyli urodzi się wielu milionerów. Nawet teraz już się mówi o tym, że przez te cła niektóre firmy już zaczynają tworzyć takie rozwiązania, jak te bardzo takie skomasowane drukarki trzy D. Czyli tak naprawdę produkcja jakichś tam części z plastiku, które gdzieś tam były, nie wiem, w Chinach i tak dalej, będą przenoszone do jakichś krajów czy do Stanów Zjednoczonych i będą drukowane na zasadzie właśnie takiego druku trzy D. I tutaj już takie ze sztuczną inteligencją te wszystkie kwestie podatkowe, prawne będą miały problem, no bo jest to coś nowego, coś niezwykłego. Więc na pewno mój taki wniosek jest, że jeżeli to naprawdę te cła się utrzymają, jeżeli to jest wszystko na serio, nie jest tak jakby taki, takie zaproszenie do negocjacji, no to prawdopodobnie wiele osób się na tym wzbogaci, wiele straci dużo. Już się mówi o tym, że ileś tam każdy Amerykanin <clears throat> straci ileś tam tysięcy, chyba powyżej tysiąca dolarów, jeżeli to naprawdę zostanie na dłużej, na serio i nie jest to zaproszenie do negocjacji, więc na pewno będzie to przetasowanie. Ten kryzys gospodarczy, ta, ten amerykański znany nam największy kryzys gospodarczy też był między innymi gdzieś tam powstał w wyniku takich właśnie takiej walki handlowej, walki opartej na cłach, gdzie na przykład wtedy amerykańscy farmerzy mieli z tym duży problem, że jakby to zadziałało na inne produkty, ale był problem z tym, że te produkty rodzime no niestety się nie sprzedawały, bo były za drogie, czyli na przykład rolnicy i na tym stracili. I tak naprawdę w historii, jeżeli powiemy o takich sobie, przeanalizujemy te wojny handlowe oparte na cłach, to tak naprawdę nigdy nie była to walka, która była wygraną walką. Zawsze było to na krótką metę i później były z tym same problemy. Więc też osłabienie dolara jakby się udaje, zareagował, już nie mówimy o giełdzie. I teraz napisz, co ty o tym sądzisz, bo jeżeli chodzi o polskich przedsiębiorców, to tak jak widzimy tutaj, ponad czterdzieści procent polskich przedsiębiorców martwi się tymi nałożonymi cłami, ale realnie dopiero będziemy mogli ocenić, jaki to ma wpływ na gospodarkę, bo może być też to pozytywny wpływ, czyli na przykład część zacznie jakiejś tam produkcji firm przenosić do Polski i tak dalej, więc będziemy na pewno obserwowali, co się dzieje. I napisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz, czy to jest taki trochę blef, czy to jest tak na serio, czy, czy jest to wszystko jakaś przemyślana strategia Trumpa, czy jego doradcy zwariowali. Napisz, co o tym sądzisz i do usłyszenia w kolejnym odcinku vloga. Pozdrawiam.